Hosanna Królowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Drodzy internauci, dzisiaj przeżywamy ostatnią niedzielę Wielkiego Postu, Niedziela Palmowa, Niedziela Męki Pańskiej. Idźmy razem za Jezusem i wołajmy wraz z apostołami Hosanna Królowi Dawidowemu.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus szedł naprzód, zdążając do Jerozolimy. Gdy przybliżył się do Betfage i Betanii, ku górze zwanej Oliwną, wysłał dwóch spośród uczniów, mówiąc: idźcie do wsi, która jest naprzeciwko, a wchodząc do niej, znajdziecie uwiązane ośle, którego nie dosiadł żaden człowiek. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A gdyby was kto pytał, dlaczego odwiązujecie? Tak powiedzcie: Pan go potrzebuje. Wysłani poszli i znaleźli wszystko tak, jak im powiedział. A gdy odwiązali ośle, zapytali ich jego właściciele: czemu odwiązujecie ośle? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili je do Jezusa, a zarzuciwszy na nie swe płaszcze, wsadzili na nie Jezusa. Gdy jechał, słali swe płaszcze na drodze. Zbliżał się już do zboczy Góry Oliwnej, kiedy całe mnóstwo uczniów zaczęło wielbić radośnie Boga za wszystkie cuda, które widzieli. I mówili głosem donośnym: błogosławiony Król, który przychodzi w imię Pańskie, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Lecz niektórzy faryzeusze spośród tłumu rzekli do niego: nauczycielu, zabroń tego swoim uczniom. Odrzekł: powiadam wam, jeśli ci umilkną, kamienie wołać będą.
Tak oto weszliśmy w Wielki Tydzień i do wielkich spraw jesteśmy wezwani. Dzisiaj machamy palmami wraz z uczniami i pytamy się samych siebie, czy cokolwiek lub ktokolwiek może nam zakazać wołania Hosanna Królowi Dawidowemu.
To ciekawe, że faryzeusze zakazują tego uczniom, mówią nauczycielu. Niech oni tego nie robią, bo to jest tytuł Mesjasza. Oni bluźnią. A jednak Jezus odpowiada, że Pan Bóg jest Panem rzeczywistości. Jeżeli oni umilkną, to kamienie będą wołać.
Ale ciekawe jest nawet to właśnie, że faryzeusze do Jezusa używają zwrotu nauczycielu. Czyli wydawałoby się, że uznają w nim nauczyciela, a jednak tak nie jest, bo mówią zakaż swoim uczniom, niech oni tego nie czynią.
No właśnie. I Pokazuje nam Ewangelia to, że Pan Bóg wkracza, wkracza w ludzką rzeczywistość, wybiera się w drogę. I tak naprawdę mamy różne osoby w tym tłumie, mamy różne osoby wśród obserwatorów. Są ci, którzy przyłączają się do wołania, ale są również ci, którzy stoją z boku i są gnuśni. Są ci, którzy zabraniają. I właściwie można by powiedzieć, dzisiaj jest również tak samo. Jesteśmy na liturgii, machamy palmami, możemy się przyłączyć do tego zwycięskiego wjazdu Jezusa do Jerozolimy, a możemy być, pozostać z boku.
A trochę nawet przychodzi na myśl takie piękne zestawienie sceny. Scena z Betlejem, tam gdzie się Jezus rodzi, a dzisiaj scena wjazdu Jezusa do Jerozolimy. Właśnie to wołanie chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Bóg na wysokościach, ludzie dobrej woli na ziemi. Dlatego też dołączamy do tego tłumu i wspólnie chcemy się rozradować. Każda niedziela jest wielką radością, bo jest to pamiątka zmartwychwstania. Niedziela Palmowa jest to zapowiedź tego, co się wydarzy właśnie w tym nowym tygodniu, zwłaszcza w Triduum Paschalnym, którego zwieńczeniem będzie Wigilia Paschalna, przejście Pana Jezusa. Wszystkim Wam, drodzy internauci, życzymy dzisiaj radosnego machania, wołania i świadczenia o Jezusie, który jest Królem i Panem, ale też głębokiego przeżycia i doświadczenia obecności Pana Boga. Dobrego, wspaniałego, świętego przeżycia Triduum Paschalnego i doświadczenia obecności Pana Boga. Maryjo, Królowo Pokoju, módl się za nami. Maryjo, przezwycięż wojnę i spraw, abyśmy mogli przeżyć czas pokoju i zmartwychwstać do nowego życia. Szczęść Boże!